Sejm przyjął nowelizację ustawy o sporcie wraz z poprawkami. Nowe rozwiązania wzmocnią pozycję kobiet i zagwarantują transparentność w związkach sportowych. Ustawa zapewni także wsparcie dla zawodniczek w ciąży i po porodzie, a także przeciwdziałanie przemocy i dyskryminacji w sporcie.
Nowa ustawa o sporcie to jest jakby odpowiedź po pierwsze na zwiększony udział kobiet w zarządach i organach kontrolnych polskich związków sportowych. Na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich nasza reprezentacja składała się z pięćdziesięciu procent kobiet i mężczyzn, ale na dziesięć medali zapracowało osiem kobiet i dwa medale męskie, te zarówno z wioślarstwa, jak i z koszykówki. Kobiety mają doskonałe kompetencje do tego, żeby zarządzać również polskimi związkami sportowymi. Do tej pory to jest bardzo niewielka grupa kobiet, która jest we władzach czy stoi na czele Polskiego Związku, tak jak Otylia Jędrzejczak, kierując Polskim Związkiem Pływackim. Stąd przyjęliśmy rozwiązanie, że w tych zarządach powinno być przynajmniej trzydzieści procent kobiet, ale też zadbaliśmy o to, żeby w tych zarządach byli przedstawiciele zawodniczek i zawodników, uznając, że będą to osoby wybrane spośród członków kadry narodowej z ostatnich czterech lat. Czyli będzie wykaz tych członków kadry narodowej i osoby te będą mogły również wybrać swojego reprezentanta do składu Polskiego Związku Sportowego. Drugi obszar spraw to jest zawodniczka po urodzeniu dziecka. Tutaj wydłużamy ten okres prawa do stypendium sportowego z sześciu do dwunastu miesięcy. Podwyższamy wysokość stypendium sportowego z pięćdziesięciu do osiemdziesięciu jeden i pół procent. Ten i wprowadzamy również te zasady dla zawodniczek, które urodzą wcześniaki, prawo do wydłużonego urlopu. Trzeci obszar spraw to wsparcie członków kadry narodowej, którzy są studentami, po to, żeby po pierwsze ich mobilizować również do myślenia o tym, co po zakończeniu kariery sportowej. Tutaj przewiduje się do stypendium, które mają członkowie kadry narodowej, dodatek dwudziestoprocentowy dla studentów, który będzie przyznawany od sześciu do dwunastu miesięcy. No i jeśli studia trwają dalej, to ponownie będzie przyznawany. Także przyjęliśmy rozwiązanie że dla tych młodych sportowców, członków kadry narodowej, którzy zdają maturę, dostaną dwukrotność podstawy, czyli dwa razy płaca minimalna, taki dodatek za fakt zdania matury.
Trzecia kwestia to jest sprawa bezpieczeństwa uprawiania w sporcie, ale też ochrona małoletnich. I tutaj rozwiązania systemowe, które będą dotyczyć klubów sportowych, polskich związków sportowych, lig, które zarządzają ligami zawodowymi, obowiązek powołania pełnomocników do spraw bezpieczeństwa i ochrony małoletnich w sporcie w polskich związkach sportowych. Taki rzecznik zostaje powołany również przy ministrze sportu i turystyki, który będzie współpracował właśnie z tymi pełnomocnikami w polskich związkach sportowych. I na koniec sprawy takie, które wynikają z funkcjonowania ustawy. Mianowicie w tej chwili kluby sportowe nieprowadzące działalności gospodarczej mogły się zarejestrować u starosty. Ale gdy chciały prowadzić tą działalność gospodarczą, musiały być zarejestrowane w K R S-ie. Oznaczało to potrzebę likwidacji tutaj klubu, a tam składania na nowo dokumentów założycielskich. Przyjęliśmy inne rozwiązania, mianowicie takie, że na wniosek zarządu do K R S-u przenosi się te rejestry ze starostwa do K R S-u. Po podjęciu decyzji przez sąd informuje się starostwo powiatowe. Także dla większej transparentności funkcjonowania związków sportowych przyjęto obowiązek transmisji zarówno w internecie obrad walnego zebrania Polskiego Związku Sportowego, ale także udział przedstawicieli mediów. To oczywiście będzie określone w statutach, natomiast część związków sportowych, krótko mówiąc, bardzo nie chciała mediów, żeby patrzyły, jak przebiegają wybory, o czym się rozmawia. Ustawodawca uznał, że skoro w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent polskich związków sportowych jest finansowanych z budżetu państwa, no to te standardy muszą być inne niż do tej pory i ta transparentność musi być większa.
Teraz ustawą zajmie się Senat. Nowelizacja miałaby wejść w życie od pierwszego stycznia przyszłego roku.